Cześć Daria.
Cześć.
Dawno Cię nie widziałam.
Tak, ja trochę się chowałam, ale pracowałam też nad muzyką, nad jakimiś tam swoimi sprawami, żeby wrócić mocniejszą. O.
Ale mocniejszą muzycznie, czy psychicznie, czy ogólnie?
Ogólnie myślę, że naprawdę te dwa tematy bardzo się z sobą łączą, więc w ten sposób.
Daria, ty jesteś od zawsze tak naprawdę związana z telewizją polską. Często też ta telewizja musiała mierzyć się z krytycznymi komentarzami. Teraz też sporo zmian. Jak ty jako artystka na to wszystko reagujesz?
Ja w ogóle jestem szczęśliwa z tym, dlatego że ja też, no jest to mój trzeci sylwester, więc też wiem już, czym to się je i wiem, co dotychczas być może mnie zaskakiwało, a teraz już mnie nie zaskakuje. Natomiast ja jestem szczęśliwa pod kątem tego, że jako państwo w ogóle my zaczęliśmy się interesować polityką i trochę zrozumieliśmy, że to wszystko zawsze będzie na nas wpływać i to nawet jeśli nie na mnie, bo na przykład uda mi się być, no na przykład, nie wiem, jestem blondynką i idealnie wpasowuję się w to środowisko polskie, to nie wiem, mój brat może nie być blondynem, może być trochę inny i w tym wypadku uważam, że dlatego warto jest wtrącać się w tę politykę. Co do tego na przykład, kto tutaj pracuje, to ja miałam tylko wspaniałe doświadczenie i też przyznam, to mogę z tobą poruszyć w ogóle ten temat, że czasami jest mi przykro, że nikt w życiu nie przeprosił mnie za wszystkie komentarze, które padały pod moim imieniem, że ja miałam coś ustawione, bo nigdy nie dostałam przeprosin i pamiętam, że nawet do tej pory właśnie to mnie też tak wystraszyło względem takich konkursów, że dlaczego ja, jeśli ja miałam jechać i mimo tego, że gdzieś tam miałam dobre statystyki, to ludzie wmawiali mi, pisali bardzo brzydkie komentarze, również miałam jakieś artykuły o tym, kto jest na przykład fanem mojej muzyki, jakbym miała za to płacić cenę, chociaż ja nigdy się o to nie prosiłam. I każdy fan, jest mi miło, jeśli ktoś lubi moją muzykę, tak? Więc ja zawsze będę naciskać na to, żeby mnie jednak bezpośrednio do tej polityki nie mieszać.